Hej, witajcie na kanale GiSYT YouTube. Dzisiaj kolejny odcinek przygód naszego Wolverina. Dowiemy się w końcu w tym odcinku, jak wszedł w posiadanie tego magicznego towarzysza z tyłu i co to jest za zwierzę. Jednak okazuje się, że nie jest to pies w czapce. Przekonacie się o tym, e, oglądając odcinek i jest to odcinek nagrywany jeszcze starym mikrofonem, ostatni, który nagrałem do przodu, więc od następnego odcinka ta jakość audio będzie już, mam nadzieję, na dużo wyższym poziomie. Miłego oglądania, hej hej.
Co tutaj zostało? Kaktusowe pola. A tu? No, wszystko się nam udało zrobić. Dobra, kaktusowe, yy, kaktusowy kanion. Na pewno to chcieliśmy zrobić. Jedziemy. O, tu jakiś nowy rodzaj przeciwnika. Blondyn. Chłodno dzisiaj. Uff. Zimno w pokoju.
The Arch-Illager seeks to summon armies of the undead using a power that rests deep within an ancient and forgotten desert temple.
Arcyzłosadnik zamierza przyzwać armię nieumarłych. To to pewnie była ta armia tych trzech chłopków.
Finding the temple, however, is an adventure in its own right, for the entrance lies hidden somewhere in this canyon, a sprawling maze of malevolent mobs and lost secrets.
No, fabuła to jest taki trochę bardziej zarys fabuły niż fabuła. Ta babka pogada pięć sekund i dziękuję. No ale w sumie trochę rozumiem tego arcyzłosadnika, no, że tych wieśniaków chce zniewolić. Że oni się mogą teleportować, on na pewno nie. Czy nie, żeby to był powód do od razu zniewolenia wioski, ale no też bym był trochę zazdrosny, jakbym był takim arcyzłosadnikiem. O kurczę. No i zabiliśmy krowę, no. Macie kuszę, dawaj kuszę. Eee, dobra, podjąłem decyzję. Nara. Fajnie było. Witaj. Zadaj obrażenia wszystkim wrogom w pobliżu. Po otrzymaniu obrażeń zadajesz obrażenia również napastnikowi. Robienie uników pozostawia za tobą... Dobra. To ulepszymy. Jakby ktoś grał w tą grę, to weźcie mi powiedzcie, czy dobrze wybieram.
Czy źle wybieram? Co to są za małe smrody? To ja dzieci zabijam, czy co to jest? Jakie to jest przerażające. Ale mi się podoba ta broń. Gra mi się średnio podoba, ale ta broń jest fajna. Odejdź, krowo, ty wysłanniku złosadników. Idź, idź, sprzedałaś nas. Go. No, taki... O, w sumie nawet trochę podobnie jesteśmy teraz do Wolverina, jak tak... Jesteśmy takim wąsaczem. No nie mamy tych P K S-ów takich, co chyba Wolverine miał. Ale i tak jest fajnie. Sporo was tutaj, ale... No ta zbroja to daje radę chyba z tego co widzę. Dobra, jeszcze ten. Tu, tu, fajnie. Co to znaczyło? Co to było? A, siła, dobra, bo ja się wystraszyłem, że mi się broń popsuła. Zbroje jakieś tam. No nie mów, że lepszą zbroję żeśmy wylosowali znowu. To rozbijmy to chyba to. Zbroja łowcy. Dobra, rozbijmy to. Gorzej jak się okaże, że, że te zbroje się niszczą i ja je tak wszystkie porozbijam i zostanę z niczym. O, zaopatrzenie. Po co ten chleb? A, on uzdrawia. Chleb, zakwasiłeś go. Nie wiem, pewnie większość z was nie kojarzy tego fantastycznego zespołu Łydka Grubasa. Oni mieli fajną piosenkę, mają fajną piosenkę o chlebie. W ogóle mają fajne piosenki, jakbyście chcieli, to posłuchajcie. Dobrze idę? Bo tu się jakiś złośnik kryje, złośniak.
Dawaj, Wolverine, jedziesz. Nie w tą stronę, mieliśmy nie zbaczać z tej ścieżki. O. Zasil magiczne latarnie. Super, super. Fajna misja. Fajna. I jak mam je zasilić? Aha, po prostu kliknąć i już się robi prąd, czy co? Nie wiedziałem, że nasz... Nie! O Jezus! Nie wiedziałem, że nasz Wolverine Wąsiak ma taką moc. Że on jest taki prądogenny. Że generuje prąd oczywiście, nie? A, tu są schody, dobra, bo ja tak się zastanawiam, jak mam tam wleźć. A mogę zlecieć? Mogę, fajnie. Co? I teraz jak pokonam wrogów, to zapewne nie, od razu most. Przeskoczę, bo nie wiadomo, czy się nie rozmyślą. Dobra misja. Fajnie, kończy się już powoli. O ja, to już są te. Ta armia coś tam. Ta armia blondynów. Silne te. O, kusza! Tak! Tak, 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 tak. Brawo, brawo, brawo. Super. Dzięki za tą kuszę. Nawet nie wiesz, jak ja doceniam ten gest. O, jest i nie! Jest i świneczka. Co się dzieje? Ona ma ten uśmiech na tyłku. Taki fajny. A, mieliśmy zmienić szybko. Kusza. Kusza. Dobra, rozbij, rozbij. A nikt nas nie goni. Robienie uników? Nie. Po otrzymaniu obrażenia zadajesz? Nie. Pocisków czasami spowoduje utworzenie małego kołczana strzału.
Dobra. I to uników, że tak? Czy uników... Mhm. Czyli, że nie wiem jak. No to super. Weźmy sobie schab. No to był unik. Czemu nie zostałeś rażony piorunem? Ja to zrobiłem, czy, czy jestem głupi? No wiadomo. No tradycyjnie. Jak? Co jest grane? Jezus Maria! To ja sobie zbroję, ale super. A ja chciałem to. Premia do odpychania przez strzały. Trujące chmury, dobra, trująco. Będziemy truć wszystkich. O, teraz się zrobiło. Chleb. No wiadomo. <laughs> Chodź, Mirek. No to mi się podoba, no. Zasadzka, tak? No wiedziałem. Dawaj gołąb. Ciekawe, czy w końcu tego gołębia będę mógł zabić, bo mnie trochę irytuje już. To była cała zasadzka? No to... Gołąb, ty musisz trochę poćwiczyć, na czym polegają zasadzki. O, o tak. Ale teraz jesteśmy potężni. Teraz to z naszym wąsiakiem to nie radzę zadzierać nikomu. Dobra, tu pasuje klucz, tak? No. Co, ja upuściłem ten klucz, czy o co, kaman? Znajdź złoty klucz. A ten, co znalazłem, to jaki był? No co jest grane? Przecież miałeś ten klucz, czemu on zniknął ci? No ten klucz to nie wygląda na szczęśliwego w zasadzie. A, to on tak sobie...
Dobra, tu na pewno jakaś potężna zasadzka. No wiadomo. Jak z... A, to misja jest znajdź złoty klucz. No tak, no tamten był niebieski, no. Nie, no teraz to naszego uzbrojenia... O, to jest złoty, na pewno. Też będzie uciekał, jak tylko coś zrobię? Nie, ten chyba nie. No to dziękuję bardzo. I tu? Nie, tu. Dobra, tu. Mirek nas atakuje. Co jest? No nie wierzę. A mnie denerwujesz, gro. Irytujesz mnie. W stopniu bardzo. Kluczu. Spróbuj mi uciec jeszcze raz. No łatwo poszło z nimi w miarę. O, złośniak. To dobry znak. Znowu mamy miliard. Ale mamy potężną tą. No tak, jest wolna, ale, ale silna. Dobra, idziemy dalej. Co tutaj jest ciekawego? No, o, o, gołąb. Where are you, gołąb?
Dobrze, gołąb, jeszcze. Nie, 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 nie ginmy, nie ginmy, nie ginmy. Dobra, gołąb, starczy mi już. O, o, schab. To jak jest schab, to chyba gołąb już zaprzestał działań. Go. Jakiego klucza potrzebuję tym razem i czemu go nie mam? Nie, nic, brawo!
Ah, you found the ancient desert temple. Who knows what truths and treasures await you inside?
Super, udało ci się odnaleźć starożytne skarco. W drodze do obóz. Chcę zobaczyć tego gościa. Kto to jest? A czemu ten ma zarost w kształcie owcy? O, tym razem więcej. Większy procent otworzonych skrzyń. Super. Nosaczo skrzynia. Przednia pszenica? Co, i co to mi daje niby? Przyzywa lamę, nie? No, wybacz piesku. Sorry. A, nawet cię piesku nie miałem. No to trudno. Dobra. Mamy dwa punkty do zaczarowania. Mamy dwa punkty do zaczarowania. Tu potrzeba trzech punktów. Nikt się... A, to jest wędrowiec! Ale wędrowcze. Ty chyba powinieneś... Dobra. Prze... Losowy artefakt. Nikt nie wie, do jakiego tajemniczego stworzenia należy to pióro. Moc osiem. Dobra, wędka. Nie jesteś mi potrzebna. Poziom ósmy. Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że będą same pozytywne oceny. O, to chyba mój dom. Czemu trzymam w domu świnie i to zamknięte? O, nieważne. A to? Chyba zasłużyłem na dom, to dobrze. Mam ciasto jabłkowe, z tego co widzę. I przy piecu mam konewkę?
Mhm. No tak, to po to jest właśnie, żeby tutaj herbatę gotować. A, chyba że to właśnie jest czajnik, ale jestem głupi. No tak, to może być, ale to jak się go... Nieważne, dobra. Yy, trzymajcie się, zachęcam was do subowania, zachęcam was do dawania łapek w górę. Yy, zachęcam was też do dawania łapek w dół, jeśli film się nie spodobał. Z każdej reakcji się ucieszę. Trzymajcie się i mam nadzieję, że będziemy przeżywać dalej niesamowite przygody naszego wąsacza Wolverina. Siemka.